A teraz pokażę, jak prosto się robi nasz shake. Wystarczy nam woda tutaj. 300 ml wody. Bierzemy sobie takie opakowanie i mieszamy z wodą. Mamy do wyboru smak czekoladowy albo waniliowy. Waniliowy też możemy robić z różnymi owocami i robić sobie różne smaki. Mój ulubiony jest czekoladowy. Do tego bierzemy sobie kapsułkę Maqui. Do tego bierzemy sobie też kapsułeczkę Maqui. I nasz shake jest gotowy. Proszę bardzo. Pachnie cudownie. Smakuje też cudownie. <clears throat> Jest słodki, pomimo to, że nie ma w ogóle cukru, ale składniki, które zawiera, po prostu dają tą słodycz. Energia na cały dzień, dla mnie jest na cały dzień. Super.